Ustawa o Funduszu Kolejowym jest największym wyzwaniem od 30 lat po polskiej transformacji, dlatego że polska kolej nie dostała stabilizacji finansowania do tej pory. Drogi w tych 30 latach powiększyły się o 100%, z 200 tysięcy kilometrów do 400 tysięcy kilometrów. Sieć kolejowa skurczyła się z 26 tysięcy kilometrów do 19 tysięcy kilometrów. Podstawowym powodem, dlaczego to się stało, to był brak finansowania. Cała polska kolej zawsze czekała na środki, które tak naprawdę zawsze były deklarowane, a nigdy nie nadchodziły. Takim krytycznym zawsze punktem były przerwy w finansowaniu pomiędzy perspektywami unijnymi, gdzie przez 2, 3, 4 lata nie napływały środki i cały rynek stawał. Zarówno dla producentów, jak i dla wykonawców. Były to bardzo ciężkie lata, dlatego ten stan musi być zmieniony, bo jeżeli chcemy mieć tą kolej bardzo rozwiniętą, no to nie możemy dalej tak postępować. Pierwszy punkt, jaki jest najważniejszy, jaki trzeba sobie jakby uświadomić, że Polska jest kluczowym korytarzem NATO pomiędzy wschodnią a zachodnią flanką. A kolej z drugiej strony jest jakby kluczową podstawą logistyki dla armii, dlatego że armia potrzebuje wielkoskalowych dostaw, zarówno sprzętu, paliw, wojska. No, dzisiaj jest niestety tak, że statystyki UTK wskazują, że na około połowie sieci kolejowej występują znaczne ograniczenia w przepustowości sieci. Czyli jak mamy 19 tysięcy kilometrów, to na około 8 tysiącach mamy jakieś tam ograniczenia przepustowości. No więc takiego wąskie gardło w przypadku konfliktu może być bardzo dużym zagrożeniem dla logistyki nie tylko jakby Polski, ale całego NATO. Więc my musimy sobie zdać sprawę, że ponad 54% polskiej sieci kolejowej to są linie jednotorowe. No, wyobrażając sobie taki sam stan, jeżeli chodzi o drogi, no to by było tak, że z 400 tysięcy kilometrów dróg, 200 tysięcy kilometrów to są drogi jednosamochodowe z mijankami. No więc w przypadku jakiegokolwiek konfliktu mamy totalne wąskie gardło. Dlatego bardzo potrzebna jest separacja ruchu towarowego od pasażerskiego. To pozwoli rozwiązać większość naszych problemów. Po pierwsze, tym jednym z najważniejszych problemów w czasie pokoju jest to, że średnia prędkość pociągu towarowego to jest 23 km na godzinę. W Unii to jest 50 km na godzinę. Dlatego konkurencyjność naszych przewozów towarowych jest, no można powiedzieć, prawie dwukrotnie niższa niż w Unii. Natomiast w czasie konfliktu, kiedy ta kolej będzie bardzo potrzebna, to logistyki dla armii nie zdestabilizują ruchu pasażerskiego. Po prostu będzie on całkowicie wyseparowany i w przypadku Koniecznej ewakuacji będziemy mogli zareagować i jednocześnie prowadząc ewakuację nie zaburzać dostaw dla armii, albo wręcz odwrotnie, jakby, bo zawsze dostawy dla armii są priorytetem, ewakuacja nie będzie sparaliżowana ze względu na dostawy dla armii.